Dobra, to siemanko, witamy was w Sniper Elite 4. Ze mną jest Black.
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 Zielony Black.
Zielony, jak to? Green Black.
Green Black.
I będziemy przechodzić kampanię fabularną
Sniper Elite 4.
Sniper Elite 4. Psie nie chrap, proszę cię.
W planie są jeszcze dodatki, misje dodatkowe, nie?
Tak, tak, tak. Najpierw.
Nie kupuj Target Firer, bo z tego co Steam, ludzie na Steam piszą, to się nie opłaca, bo jest fajna, ale krótkie strasznie, chyba że chcesz. I według Rebelion są w sumie trzy te DLC. Znaczy jedna misja podzielona na trzy części.
Okej. Aha.
A aktualnie w sprzedaży są dwie części, więc trzecia część jeszcze nie wyszła.
Aha. To może taniej by mi było kupić Season Pass?
No możesz kupić Season Pass.
Dobra, ale to dopiero po kampanii.
Tak, mam nadzieję, że kampania jest długa.
Mam nadzieję, że ją przejdziemy.
Musimy! Jak jej nie przejdziemy, to przyjadę do ciebie i ci spuszczę w pierdol.
Kliknij gotów. Ale nim spuścisz mi w pierdol, to...
No ja jestem.
Jak to? Aha. Nim spuścisz mi w pierdol, to opierdolimy jakąś flaszkę. <laughs>
Tak, żebyś co, żebyś mniej bólu czuł?
Żebym nie czuł. <laughs>
<laughs>
Nie.
O, pierwszą misję przeszedłem, więc wiem mniej więcej co i jak, ale nie będę ci spoilerował.
Nie, nie spoiluj mi.
Za to później już nic nie grałem, więc...
Nie pomijam żadnych cutscenek, żeby wszystko zostało i tak dalej, i tak dalej.
To...
<clears throat>
Gramy po cichu czy głośno?
Po cichu, jak to snajpery. Oni mają nawet o nas nie wiedzieć.
Aha.
Jak ujrzy, to wyjdzie.
Wybieg na środek polany i strzela z karabinu.
<laughs> Z Thompsona tak w powietrze. <laughs>
Ty, bo ty wczytałeś.
Ja wczytałem.
No wczytałeś. No patrz, gdzie my jesteśmy, wczytałeś grę.
Nie.
Weź. <laughs> Od początku włącz.
O Boże. Koniec gry, tak. Ale nie będę robił nowego przywitania.
Dziękujemy za...
<laughs> Dzięki za... Dostałem expa jakiegoś. Prawie. <laughs>
Nic nie dostałeś.
Ale wskoczył pasek expa.
Dziękujemy za oglądanie, to już koniec serii.
Cześć, na razie, papa. Teleputowi się wahają.
O uzbrojenie, no ja mam, bo to tak, bo mi tego uzbrojenia, które ja mam teraz, nie wybrało i... Od nowa wystartuj po prostu. Masz taką opcję na pewno gdzieś.
A, dobra. Poziom trudności średni, gracz prywatny, uzbrojenie. Dobra. Gotowy. Gotowy?
Gotowy.
Uruchom grę.
<clears throat> Jezus, loading screeny w Falloutie 4 to jest katorga.
Mówisz?
Tak długo się wczytuje czasami. Możesz iść, kurde, sobie herbatę zrobić i wrócić.
Jezu.
Nie wiem, czemu Bethesda tak tego nie naprawiła.
Jeszcze w jakiejś grze Bethesdy tak się wczytywało? Wczytywały te, czy nie?
Wiesz co? Nie, w Skyrimie się nie wczytywało tak długo. Czasami się w Skyrimie tak długo wczytywało, ale rzadko.
1943. A world at war. A world in turmoil.
Ja podejrzewam, że na nagraniu będzie słychać, jak mój pies chrapie.
We'd closed the trap on Hitler's North Africa campaign.
Bo na TeamSpeaku jest aktywacja głosem.
But what next? Churchill urged an
A na
Allied
Allied invasion of Italy.
nagraniu leci cały czas.
Dodatkowe efekty dźwiękowe.
Called the Mediterranean the soft underbelly of the crocodile.
Tak. <laughs>
The Americans took some convincing, but Winston won them over.
Ej! Nie chrap.
General Dwight D. Eisenhower, Allied Commander-in-Chief, is masterminding the entire Mediterranean strategy. As for me, I'm headed for San Celini, a secluded island to Italy's southwest.
O, po porażce ze Sniper Elite 3
We've been losing ships in the area. British intelligence thinks the Luftwaffe's presence on San Celini might explain why. The Royal Navy dispatched a captured Italian freighter, the Orchidia, to investigate. She was equipped with the very latest radio interception equipment. The intelligence she gathered confirmed our worst fears. The Nazis have a new wonder weapon. Survivors from the destroyed ships have talked about a new kind of missile. Radio controlled from the plane that launched them, these rockets can track our ships with lethal accuracy. The Orchidia's job was to monitor Luftwaffe radio transmissions and find out what the Germans are up to, even if that meant making the ultimate sacrifice.
gra w statki?
World of Warships?
Nie, nie, nie.
Now we need to know what the Nazis are planning and how we can stop them.
<laughs> Nie? Nope.
A member of the Luftwaffe's top brass is on the island, General Tobias Schmidt. It's no secret Hitler thinks highly of him. Schmidt would never let himself be taken alive, and he'd never betray his beloved Fuhrer. But he might just be carrying some information we can use. My mission? Kill Schmidt. Kill all high-ranking officers. And get the hell out.
Możemy rzucić bombę, a to... A nie, nie te czasy.
To nie ta gra, Roxor.
Need to make sure those men didn't die in vain.
Patrz, moja postać się teleportuje.
Need to find out all I can about the new
Plup. To nie pojawi z ziemi. <laughs> Plup.
Moja postać nie jest człowiekiem, jest... Patrz, plup.
Nie macie.
Hello.
Stoi. Człowiek krzak.
Człowiek krzak. Jestem krzakiem. Przeczytaj sobie misję, zadania albo coś tam, popatrz mapę, żeby wiedzieć mniej więcej, o co chodzi.
Wszystkie znaki zapytania to są, podejrzewam, że cele.
<clears throat> No, poboczne cele.
Poboczne. Zabij oficerów, zabij oficerów, zabij oficerów, zabij Schmidta i zabij oficerów.
No. I trzeba zniszczyć. I dodatkowe punkty będą za zniszczenie kamery, nie?
Zniszcz kamery. Zabezpiecz punkt kontrolny. Jesteś tutaj. Mogę przeczytać?
Możesz sobie myszką po prostu zaznaczyć, które zadanie jakby śledzić.
Gdzie idziemy najpierw?
Naszym pierwszym celem chyba będzie ta kamera, co tu blisko jest.
No, też mi się tak wydaje.
I oprócz tego w grze jest jeszcze sporo znajdziek, tak jak było, nie wiem, czy to było w Sniper Elite, były znajdźki w postaci listów, notatek i innych tego typu rzeczy? Idź przodem.
W trójce były jakieś, zestrzeliwało się butelki. To jest... O, tu jest kotleś. Czekaj, ja go ręcznie spróbuję. Już mnie nie zauważy. Butelki i też były chyba jakieś papiory.
A tutaj masz papiery, całkiem sporo papierów, znajdźki różne.
Tu przy nim? Ja mam... Czekaj, zamień. Czemu go nie mogę?
I za to wszystko są dodatkowe punkty expa i tego typu rzeczy. Im więcej expa, tym więcej tych śmiesznych, dziwnych odznak będziesz miał. Co to było?
Nic.
Czemu to zrobiłeś?
Nic. <laughs>
Odznaki, a za odznaki po prostu odblokowujesz bronię i dodatkowe wyposażenie.
Czekaj, lornetką się. Lornetką się rozejrzę.
Nie, wiesz już wszystko?
No, już wszystko wiem. A, tu jest ten. Ten. Z tym hakiem, ziomuś. A?
Tak.
Ale gościa nie widać. A jak strzelisz, to będzie przypał. Nie, tu stoi. Dobra.
Ale czekaj.
No. Tylko jeden jest na widoku?
Jeden? A był tam tylko jeden, czy było dwóch?
Nie, jeden. Stoi idealnie pod tym stoi.
Więc...
Pod armatami.
To strzel w hak.
Dobra.
Będzie taki surprise.
Popsuł się.
I'll have to jump it.
O, okej.
Nope.
What?
Okej.
<laughs>
<laughs> To to, że...
Takie oskryptowane skoki, nie?
Dobrze, że oskryptowane było to, że postać się automatycznie chwytała, tak wiesz, taki fail na początku gry, spadli.
Tak, tak. A przez to, że pewnie zrzuciliśmy te armaty, to się popsuło.
A ja nie wiem, czy to czasami też nie jest oskryptowane.
Kiedyś trzeba to sprawdzić. Halo!
Czemu jesteś we mnie?
Halo! Pomocy!
Nie. Tym środkowym przyciskiem myszy, czyli kółkiem po prostu przełączasz sobie, z której strony chcesz mieć kamerę.
Klikiem.
Klikiem.
A wolę z lewej mieć gościa.
Bo w którejś grze chyba w trójce mieliśmy problem, że nam się kamera przestawiała?
No. Co tu jest? Przeszukaj skrzynię.
No more to find here.
Jak ja przeszukałem, to ty masz do przeszukania?
A, czyli to co ja przeszukam, to ty nie możesz, to co ty przeszukasz, to ja nie mogę. No i dobra.
Aha.
Ktoś z nas będzie w końcu bez amunicji pewnie biegał.
No.
<laughs> Oj tam, oj tam.
Jakie mechanizmy? Jeszcze wyżej? Myk, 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 myk.
Tu nic nie ma.
Tu gdzieś niemieszki były, nie? Pamiętasz, jak testowaliśmy?
Mała podpowiedź, jak wejdziesz w krzaki i użyjesz gwizdka na wrogu, który po prostu sobie patroluje teren, nie jest w trybie
Poszukiwania.
poszukiwania. O, tego mi zabrakło. To po prostu podejdzie, możesz zrobić ciche zabójstwo, wciągniesz go w krzaki.
Aha.
That tower looks like a good
Wiesz.
Ty krzykniesz, chodź tutaj do krzaków, mam cukierki.
vantage point.
On podjedzie i tak. Lub. Takie.
Z tego co pamiętam, tutaj na wieży jakiś karabin stał, no. Jak chcesz, możesz sobie podmienić.
Co to jest? Kar 98K.
Chyba niemieckie.
Kompensacja odrzutu ma lepszą. Nie chcę.
What's with the camera?
Dużo czerwonych rzeczy, które mogą wybuchnąć.
This place is one big propaganda effort, with the Orchidia center stage.
Tu jest kotleś.
Well, hey there, fella. You're on my target list.
O, może pierdolnę tego oficera, co?
To, którego tam gdzie? Nie, zostaw go na razie. No, alarm od razu będzie. Tak, zrobimy to.
Aha, okej.
Cicho, co?
Podejdziemy do niego i go pierdolniemy. Tak specjalnie dali ten, jak to specjalnie dali, wiesz, że gracz sobie może tu wejść i zobaczy tego gościa i od razu pomyśli sobie, a jestem u góry i mogę strzelić do niego.
<clears throat>
Bo dalej nic nie widać, nie? Nope.
Te obiekty, które można zestrzelić, zniszczyć, też możesz sobie podświetlić, nie?
O patrz, wysiedli z tego, z ciężarówki. Na wprost nas. Widzisz? Kurwa, kamera mi uciekła. O. Tu. Tu. Grafik służb, czyli pewnie jakieś mapy robi. To co, idziemy?
No, podświetliłem chyba wszystkich, co się dało. Tylko, o, patrz, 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 jaki snajper.
Co jeszcze znalazłeś?
Jakiegoś patrolowca.
Patola jakiegoś?
Idziemy od lewej czy prawej wyspy strony?
Chyba od lewej. Albo zrobimy taki zygzak po prostu, tak jak mapa ten.
<clears throat> Od lewej, ale w sumie... A może...
Teraz na wprost idziemy na tego oficera tam i potem od tego oficera na południe.
A nasz główny cel jest niedaleko za oficerem.
Hast du das gehört?
<clears throat> Patrzę. Dobra, koniec tego patrzenia. Lornetka mi się zużyje i co wtedy?
Can't find anything else.
Ech. Ty, ktoś cię widział? Idzie tu.
Dasz do niego?
<laughs> Dostał garnek, tylko zadzwoniło. Mam nadzieję, że może samoloty nas nie wykryją, nie? No chyba nie ma czegoś takiego.
Patrz. Nie strzelaj do niego.
Nie.
Widzisz, nie był w trybie... A, teraz on tego trupa zobaczy. I go chyba jeszcze...
Oj, zobaczył. Fuck.
Czekaj.
Kropam go, kropam go.
Dalej.
Czy nie?
Nie, czekaj, zostaw go. No chodź tu. Chodź, jestem krzakiem.
Pa, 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 pa.
Nie zrobię.
Jak go pochlastał?
Kłamałem. Widzisz, tak bezpieczniejszy sposób na początek, bo uwierz mi, że w tej misji pod koniec nam się przyda amunicja.
<laughs> Okej.
<laughs> To teraz ty tamtego załatw. Podejdź do krzaków koło budynku, bo widzę, że tam są pod kóło, już to koło. Przełącz się na gwizdek.
Granat.
Przedmiotu... <clears throat>
Gwizdek? Gdzie jest ten gwizdek?
No. Tam, gdzie masz ikonkę kamienia, możesz się przełączyć przyciskiem prawym między kamieniem a gwizdkiem.
A, i czym się dało? F pewnie.
F.
Swy. Taki wystarczą?
Czekaj, ja go zabiorę to.
Może?
Zdążyłem, nie zauważyłem, nie?
Moment. Ein Geräusch.
Nie gwizdaj to dużo, bo...
Nie. Lub.
No i gitara.
Teraz się ma. A za wysadzenie tego pewnie byśmy dostali expa, co?
No tak, ale od razu by była cała wyspa zaalarmowana. A my chcemy po cichu grać, nie? Czy nie?
Tak.
Jest ten granatnik.
<laughs> To jakieś papiery są, chodź zacząć.
Podnosi mi się. Co ty podnosisz?
Nie wiem, co to jest. Czy to się... to jest... O, coś to. Co to jest?
A mini karabinowa i troll, panie.
Aha.
TNT.
Trotyl.
O.
A. Chodź, oczyścimy tamtą wieżę.
A, zwykły i z opóźnieniem.
Trochę mnie ci to, że tutaj w czwórce możliwości edytowania celowników w kabinie, tak jak to było w trójce.
To nie jest ready?
W C można było sortować, nie? Na inny po prostu skinnika.
No, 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 no.
A tu masz tak jak było, czyli masz po prostu przypisany innego karabinu.
Całą pszczółkę i tak dalej. Co za dźwięk?
Jak wchodzisz w krzyk, to znaczy, że jesteś ukryty.
A.
Tak wiesz, że wiedział, że jesteś ukryty, nie?
Bo w trójce taki dźwięk oznaczał, że gdzieś jest wrogi snajper.
Że wszedłeś.
No. O! Na drodze są dwaj, uważaj. No, dokładnie przede mną.
No, oznacza mi. Haha. <clears throat> Jak jest dwóch siebie, no to magiczna sztuczka krzakami, nożem niekoniecznie może zadziałać.
Nie wypadnie. Mogę spróbować rzucić kaczkiem.
Kamyczkiem. A ja bym mógł zajść tego jednego, co tu patroluje od tej strony.
Czekaj, rzucę nie wiem. Może jeden się rozdzieli. No idź. Tak, posłuchaj. To uważaj, bo jeszcze jeden jest przed tobą gdzieś. No chodź tu.
Dobra, zaraz będzie jednego mniej, oni się nie powinni skapnąć. No miał mnie... Nie miał mnie zauważyć w krzakach.
Popsułeś się. Biegną do ciebie.
Mech.
Już.
Czysto.
No, ale nie, znaczy udało nam się nie wznieść pożaru. <laughs> Coś jeszcze o czym nie my?
Dobra, chodź, krzaki go.
Tu było. Plup.
Podnieść ciało skoczyło. FNAB 43, lepsze obrażenie, prędkość wylotową, celność i Jak nic ją? 45, czyli chyba nie zmieniła się.
Patrz, to jest i patent dali z tymi generatorami. Można go albo sabotować,
A to jak w trójce było.
albo sabotować tak, że będzie strzelał, albo go sabotować tak, że wybuchnie.
Popsuć.
O. Masz dwie opcje. To coś mi się o. Jest, no, jak podejdziesz, to masz R zagłusz, albo R przytrzymaj, przygotuj do wybuchu. Ale my chyba chcemy to pierwsze, co?
No. Ale strzela. Ojej.
Patrz, tam dołem.
Trochę ich tam jest. Na wieży jest jeszcze. I za wieżą kolejny. Znaczy mamy ten generator, to moglibyśmy wykorzystać go do... W sumie ten se poszedł, tu jest na widoku, nie damy rady z takiej odległości. Chyba że coś tu bliżej.
Możemy pójść jeszcze dołem.
No, pójdziemy dołem.
<clears throat> Czekaj, bo poświetlić tak, żeby nam tam... Nikt nie wyparował na front. O, patrzcie, schował. Cierpi zapalenie opłucni. Co to jest?
What? Nie jest po prostu zapalenie płuc?
Dawaj, uruchomimy jedno dział tutaj.
O.
Wsadzimy garnek niemiecki, nasypiemy trochę prochu.
Czym załadujesz się?
Mówię, niemieckim hełmem.
O jest. Zgadnij, co zrobili z niemieckimi hełmami po wojnie. Bo wiadomo, naprodukowali ich załóżmy 30 milionów, nie? A zużyli załóżmy 19. I to jest przykład taki. O, to są te... Powiedz mi, co zrobili z resztą.
Niemcy?
No.
Nie wiem.
Te duszlaki. Widziałem filmik, baba wkładała niemiecki hełm do takiej wytłaczanki i ona po prostu ściskała to, lekko formowała i z hełma robił się ten duszlak.
A.
Tanim kosztem, bo praktycznie kształtu nie zmieniał, nie? Spróbuję tego gościa zgwałcić tu, co jest przede mną.
<laughs> Gdzieś tam na dół zszedł, ty.
Aha, jak gwizd, jak ten. Jak samoloty latają, to...
A czekaj, bo niedaleko ciebie jest też drugi. Aha. Czekaj. Takie odległości pistoletem, tłumikiem tego raczej ściągnę. Chociaż czekaj, on się tobą nie zainteresował.
Wcale mnie nie widać.
Jeden do ciebie idzie, więc możesz go ściągnąć.
Tak, zaraz gwałcę.
Tak.
What?
Tak, nie usłyszał, dobra. Aha. To u ciebie jest czysto. A ten tutaj stoi.
Grabbed all I can.
Torby są. Tego tu stoi, to mogę go cichu ściągnąć pistoletem.
Czekaj.
Co zobaczył?
Nie wiem, co on zobaczył. Do ciebie?
Nie ma mnie. On do ciała pobiegł?
Co on zrobił? Co to było? Tak stał w miejscu, oglądał się do...
Do ciała.
A i nagle pobiegł. Przybiegł bezpośrednio tu.
Tu, nie? Tak zobaczył coś przez... <laughs> O! Żyje. Gdzie jest mój pasek życia w ogóle? To po prawej stronie, tak? Ty, plusikiem.
No.
To ładnie.
Niebieski pasek to jest tętno, czerwony to jest...
Tego tu przede mną zostawiamy? Tu, o, patrz tego.
Czekaj, tamtego się przyda popsuć.
Myk, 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 myk. O! Umarł.
Jestem krzakiem, jak on mnie zauważył?
Szajse! Krzak do mnie biegnie. Rzuć im. W ogóle go nie będzie widać.
Wcale go nie widać.
Pak się turla. <laughs> Tak się turla.
O ty, bo nam nad głową ktoś chodzi.
Rzucają zwłokami.
To jest dużo znajdźków w tej grze. Na przykład ja sam byłem zaskoczony, że w takim miejscu tutaj tagali takie coś. <clears throat>
Karabin jakiś kolejny. Kar 98. To ja mam to. Co to jest za jaskinia? Liczyłem na coś więcej tutaj. Akcja krzak?
Nie, czekaj, czekaj. Tam jeszcze jest coś, a patrz tylko, o. Ale ktoś tutaj blisko jeszcze.
Ty, bo on tu idzie. Nie, nie idzie.